Zaczęło.
Łukasz Olech, jesteśmy po walce już na fen pięćdziesiąt cztery. Wydawało się, że Brazylijczyk będzie bardzo trudnym rywalem, ale szybko go rozpracowałeś.
No też się spodziewałem, że dłużej ta walka potrwa, aczkolwiek jaką wagi nie zrobił, to spodziewałem się, że będzie szedł na urwanie głowy w pierwszej, w pierwszej całej rundzie. No kilka tamtych sztuk weszło u mnie w stójce. Już widziałem, że, się, że, że zaczyna się denerwować. No to wszedłem mu w nogi i go sprowadziłem do parteru.
No właśnie, wyższy zawodnik sprowadza niższego, tak można powiedzieć trochę nietypowa sytuacja na polskim, na polskim podwórku.
Na polskim podwórku nietypowa, ale może za oceanem bardziej typowa i tam w sumie dążę.
Ale nie z tym klubem, Tomek.
Więc będę, że tak powiem, dążył tam za ocean.
Właśnie o wielu zawodnikach mogliśmy w przeszłości mówić, że są nadziejami polskiego M M A, ale ja mam takie podskórne przeczucie, że właśnie rozmawiamy z przyszłym mistrzem U F C. Czy ty masz już takie podskórne właśnie przeczucie, że to się niedługo może ziścić, właśnie U F C?
Tak, ja o tym marzę i to ja właśnie chcę, żeby Polacy wstawali o trzeciej, czwartej w nocy i właśnie wstawali, żeby mnie specjalnie oglądać. Moi znajomi, moja rodzina specjalnie mogli wstać o tej czwartej i uśmiechać się do telewizora.
Mhm. No ale zanim U F C, no to jestem przekonany, że jeszcze w Fenie czekają cię wyzwania i tak się zastanawiałem w lutym na K S W Epic, rozmawiając z Bartkiem Szewczykiem, czy Fen ma dla niego w tym momencie jakieś wyzwanie? Okazuje się, że sam teraz na to zapracowałeś, a on nie jest zamknięty na taką walkę.
No zapraszam. No. Z Bartkiem w sumie przetrenowaliśmy, e, że tak powiem, chyba rok razem na macie w Ankosie, w parze. Trochę się znamy, no ale to będzie zwykła jak walka tak w klubie. Piona, piona, jedziemy.
To nie jest problem dla ciebie żaden, że, że po prostu będziecie się mierzyć i doskonale się znacie, bo to też jest istotne, chyba że coś się przez ostatni jakiś rok, jakby rok zmieniło.
Nie no, z Bartkiem się lubimy, tak.
Nie, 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 pytam o warsztat, nie?
W sensie warsztat.
Może Bartek się poszedł do przodu, rozwinął się, ty się rozwinąłeś, jesteście dzisiaj zupełnie innymi zawodnikami, jak trenowaliście razem od tego momentu chyba, co?
No w sumie tu szok mnie, jak ze sobą nie trenujemy. Przez rok myślę, że się dużo zmieniło, jak się na przykład robiłem bez Bartka, to jedną do jednej walki, tu teraz druga była, to do dwóch walk, że tak powiem, przygotowywałem się bez Bartka. No ja osobiście uważam, że dużo się zmieniło.
No ja tak się zastanawiam, bo mówisz właśnie o tym, że dużo się zmieniło, kroczyłeś od zwycięstwa do zwycięstwa i zastanawiam się, jak ciebie zmieniła ta porażka z Kamilem Wojciechowskim? Ile dała ci ta przegrana i co w ogóle zmieniła w twojej mentalności?
Osobiście uważam, że nawet może dobrze przegrałem z Kamilem na początku swojej kariery. Lepiej przegrać na początku niż później, jak jest jakaś bliżej walka do U F C, wtedy to dwa razy bardziej boli. No, dzięki tej przegranej dużo się nauczyłem, że jednak mentalność, głowa w sportach walki ma duże znaczenie, że jak tego się nie wypracuje, to się, że tak powiem, nie wygra walki. Nieważne jak jesteś przygotowany, nieważne ile masz tlenu, jak nie będziesz miał głowy, to nie wygrasz.
Odnoszę wrażenie, że masz w tym momencie w swoim ręku taką kartę przetargową. Kroczysz od zwycięstwa do zwycięstwa, jak sobie powiedzieliśmy. Czy dla ciebie to jest dzisiaj taka jasna deklaracja, że ty chcesz tylko i wyłącznie walczyć o pas?
Tak, no chciałbym walczyć o pas, spróbować e, zawalczyć e, na dystansie pięć razy pięć, zobaczyć, jak to w ogóle smakuje, jakie są przygotowania. Chciałbym to poczuć.
A powiedz, za tydzień startujesz w Azerbejdżanie w mistrzostwach grapplingowych, mistrzostwach Europy, tak?
Tak.
Grapplingowych. Właśnie, bo wspomniałeś o tym tutaj przed wywiadem i powiedziałeś, że trochę było obaw, żeby jednak nie gdzieś tutaj po prostu nie doznać kontuzji.
Obawy zawsze są, to jest M M A, tutaj się wszystko może zdarzyć, tak samo można dostać jedną babkę, jeśli tak powiem, się po niej położyć, żeby to był nokautujący cios, tak? No w parterze jest, myślę, że mniejsze ryzyko złamania jakiejś ręki czy czegoś. Dlatego też wprowadziłem do tego parteru.
Ten grappling dzisiaj świadczy o tym, że jesteś dobrze przygotowany do tego startu, startu w Azerbejdżanie?
Myślę, że tak. Ostatnio w sumie w sierpniu e, na Fenie. Też w sumie po walce cztery dni później pojechałem na Mistrzostwa Świata w grapplingu w, w tym roku robili w Warszawie i zdobyłem drugie miejsce, wicemistrza zdobyłem. I to jeszcze do wadze do stu trzydziestu. No, że się byłem, że tak powiem, cięższy od ciebie, a pięć dni wcześniej to ja ważyłem dziewięćdziesiąt trzy kilo, a byłem się zrzucić do stu trzydziestu.
Mateusz też jedzie?
E, nie, Mateusz nie jedzie, Mateusz się przygotowuje do swojej następnej walki.
No ja pamiętam, kiedy zrobiłem z tobą wywiad, kiedy obaj walczyliśmy podczas akademickich Mistrzostw Polski w jiu-jitsu. Dla ciebie tego typu zawody to jest kolejna forma przygotowań do walki M M A, czy jednak osobne wyzwanie?
E, jak mam właśnie imprezy, że tak powiem, pod rząd, to jest bardzo super, bo w sumie ja robię jeden obóz przygotowawczy i, że tak powiem, zaliczę dwie imprezy pod rząd, podwójnie to cieszy.
Mhm.
Yy, W jakiej wadze tam? Do stu trzydziestu? <laughs>
Tak, do stu trzydziestu, bo albo mam możliwość do stu, albo do stu trzydziestu. No mi się już nie chce zbierać, że tak powiem, tych czterech kilogramów, wolę przy, teraz sobie przyjechać do siebie, troszeczkę pojeść i normalnie śmigać. Ostatnio też startowałem do stu trzydziestu i w sumie mi się bije lepiej z cięższymi ludźmi niż lżejszymi.
No tak się właśnie zastanawiam od dłuższego czasu. Ja słyszałem, że jesteś w stanie nawet w parterze zagrozić Michałowi Andryszakowi. Jesteś zawodnikiem młodym, to też no, te gabaryty zdaje się, że jeszcze rosną. Czy ty masz takie przeświadczenie, że no, w którymś momencie już będzie za ciężko zbijać do kategorii półciężkiej?
Nie, powiem Ci, ja akurat się zacząłem teraz pilnować od tamtej walki sierpniowej. E, teraz już mniej kilogramów zbijam, wcześniej zbijałem w sumie najwięcej, bo ze stu, ze stu sześciu kilogramów zacząłem wrzucać, teraz wrzucałem ze stu dwóch kilogramów i mi tam w sumie waga idzie bardzo lekko.
To co, gratulujemy w takim razie. Trzymamy kciuki już za Azerbejdżan i czekamy na walkę o pas, która pewnie będzie do jesieni, czy już na jesieni?
Dlatego nie wiem, <laughs> ale chyba coś słyszałem, że na lato może być.
Okej, czyli czekamy na letnią galę. Dziękuję bardzo, Łukasz. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję wszystkim, dziękuję moim sponsorom. Dzięki.